Cześć kochani, tutaj Mami. Witam Was bardzo serdecznie w projekcie Denko, który po pierwsze jest październikowy. Wiem, że powinien być w tamtym tygodniu, ale troszkę złapałam poślizgu. Natomiast są to głównie ulubieńcy i buble dotyczący włosów. Więc dziś będzie mi bardzo miło, jeżeli znajdziecie chwilę i napiszecie po pierwsze, czy mieliście te produkty, może skorzystacie z jakiegoś polecenia, bądź też odradzenia i będzie mi bardzo miło, jeżeli napiszecie, co Wam się teraz aktualnie sprawdza odnośnie włosów, zwłaszcza szczególnie drogeryjnego. Napiszecie, być może macie chwilkę czasu, jakie tam macie włosy, na co Wam się to w szczególności sprawdza. Ja nie będę teraz robić dużych zakupów włosowych, no bo mówiłam, że chcę się pozbyć tam jakichś swoich zapasów, które mam, ale zawsze bardzo łatwo dzięki aplikacji YouTube'a sobie przejrzeć te komentarze, zapisać, więc chciałabym poznać Wasze polecenia. Będzie mi bardzo miło i już nie przedłużam, bo się trochę zakręciłam. Ulubieńcy i buble, głównie włosowe, tylko trzy produkty nie będą z kategorii włosów. Lecimy. Czasami w stosunku do jakichś produktów odczuwamy zachwyt i bardzo nam się ten produkt podoba i po prostu zachwalamy. Czasami jest całkowicie neutralnie, a czasami jest tak pół na pół. I mówię, że jest pół na pół, dlatego że Anwen Sleeping Beauty, maska do włosów o średniej porowatości, jest właśnie u mnie pół na pół. Właściwie nie pamiętam jej działania, a raczej pamiętam, że już za pierwszym razem zastanawiałam się, o co tyle szału, bo na moich włosach aż tyle nie robiła. Co więcej, czy nakładałam ją na 2 godziny, czy nałożyłam ją faktycznie na całą noc i zmywałam rano. I tak miałam takie poczucie, że tym włosom czegoś tam brakuje, że nie są domknięte, a tego w szczególności szukam, że nie są mocno wygładzone i są nie w pierwszym dniu, lecz w drugim spuszone, dlatego że moje włosy mają tendencję, szczególnie przy wilgotnym powietrzu i tak dalej, do puszenia się na drugi, trzeci dzień. Jeżeli się udaje, żeby się nie puszyły, no to głównie jest to zasługą mocno domykających masek. No i tak właśnie u mnie jest ze Sleeping Beauty, że kosztuje 31 zł, 30, czy nawet jak dorwiecie ją poniżej 30, to nie jest w sumie niska cena za maskę. Mamy tutaj 200 ml i nie czuję takich ochów i achów, żeby tyle za maskę płacić. Owszem, mogłabym, ale jakby po co? Więcej wygładzenia uzyskuję innymi produktami, więcej elastyczności włosa innymi produktami. Jeżeli mam mocne problemy z włosami, wiecie, coś się tam podziało mocno nie tak, bo i takie dni się zdarzają, to sięgam jeszcze po co innego, więc do tej absolutnie nie wrócę.
Nie rozumiem akurat nad tym produktem zachwytu, ale jeżeli ktoś ma niesamowicie wysokoporowate włosy i niesamowicie zniszczone, to też był taki czas, kiedy ja chwytałam się takich produktów i mówiłam, że jest fantastycznie, bo może właśnie do takich włosów jest skierowany, do bardzo wysokoporowatych, do bardzo, bardzo zniszczonych. Moje nie są w stanie idealnym, ale jest już z nimi po prostu, po prostu lepiej. Nie wrócę, absolutnie nie i nie za tą cenę i po prostu jakby... No, nie widzę tego intensywnego zadbania o moje włosy, który zapewniał producent. Następny produkt to już produkt, którym chciałabym się raczej zachwycić i to będzie dzisiaj jedyny produkt z kolorówki. Mamy tutaj Eveline Big Volume Bang i tak, to jest tusz, do którego ja wróciłam po pewnej przerwie i najlepszy, najlepszy, najlepszy efekt, jaki mogłam uzyskać, to łączenie go z L'Oreal Volume Million Lash, czyli tam miałam podkręcenie, wydłużenie, delikatną objętość, a on daje niesamowitą objętość. I teraz tak, to jest produkt nie dla każdego, gdy głębiej przemyślałam temat, dlatego że nie każdy lubi efekt takich, wiecie, może nie sztucznych rzęs, bo rozróżniajmy to, ale efekt takich bardzo pogrubionych rzęs. On nie osypuje mi się, nie odbija się u góry, więc po prostu jest idealnie, ale on bardzo, bardzo te rzęsy oblepia, są takie, wiecie, dociążone i przy moim oku, akurat dzisiaj go nie mam, ale przy moim oku to wygląda bardzo dobrze, bo gdybym go gdzieś miała na L'Orealu, to właśnie widzielibyście tą rzęsę jeszcze taką pogrubioną. Tego efektu nie ma. Lubię go łączyć z czymś, co właśnie utrwali i wydłuży, żeby on sobie spokojnie mógł tam działać. Cena promocyjna to 12-13 zł, więc uważam, że warto. Nie jest świeży bardzo długo, bo to jest jakieś, nie wiem, 6-7 tygodni, wydaje mi się, że coś około tego, ale naprawdę bardzo fajny i uwielbiałam go latami. Teraz po połączeniu go z właśnie tuszem wydłużająco, rozdzielającym, podkręcającym mam niesamowite kombo i widziałam go teraz na promocji w Rossmannie. Mam naprawdę wielką ochotę wrócić. Jeżeli lubicie te no, w większych opakowaniach, tak bym powiedziała, chodzi mi tutaj o szerokość opakowania Eveline, to ja ten szczerze polecam i za pierwszym razem kupowałam go z Waszego polecenia właśnie, więc dziękuję. Był produkt taki no trochę bubel, trochę nijaki, był ulubieniec, no to teraz znowu bubel i nijaki produkt, produkt do włosów Isana maska pomarańczowa, tak ją reklamują, maska do włosów Superfood z ekstraktem z pomarańczy, bez silikonów, do włosów osłabionych zimą, akurat zimą i suchych, więc mam nadzieję, że nie pokazuję Wam teraz jakiejś limitowanki. Opakowanie 275 ml.
Zapach pomarańczy był wcześniej, teraz jest już trochę bardziej chemiczny, chociaż to od samego początku była taka bardziej chemiczna pomarańcza niż, wiecie, superfood z Garniera na przykład. Zużyłam, ale im dalej, tym było gorzej, dlatego że nie jest to produkt, który domykał moje włosy, wygładzał moje włosy. Bardzo często też, kiedy używałam tylko jego, to mycie było niewystarczające. Wiecie, suszyłam włosy i już wiedziałam, że jest po prostu źle, że poszło nie tak i że następne mycie za 2-3 dni, żeby to podratować. Nie domykał to przede wszystkim, nie nawilżał, to drugi podpunkt, nie wygładzał, to trzeci podpunkt. W zasadzie w jego takich końcowych dniach, razach naszej współpracy to po prostu zużywałam go do emulgowania oleju na przykład. Absolutnie nie wrócę, bo mimo że lubię niektóre maski z Isany, to ta nie była dla mnie wystarczająca. Tak używałam, za pierwszym razem jakoś byłam zachwycona, ale może wtedy po prostu coś innego korzystnie zadziałało na moje włosy, bo później było tylko gorzej i gorzej i gorzej. I właśnie dlatego lubię recenzje w denkach, dlatego że ta recenzja w denkach, ona jest no ostateczna. Już wiecie, czy się polubiliście, czy nie, bo za pierwszym razem powiedziałabym, że super, a później okazało się, że wcale nie super, po prostu moje włosy miały jakiś tajemniczy, lepszy dzień. Teraz absolutnie nie polecam. Kolejny produkt, który no polecam i to polecam nie pierwszy raz i tak szczerze powiedziawszy zużyłam go we wrześniu, a już na przełomie września i października kupiłam kolejny w promocji. Jest to Onlybio olej do olejowania włosów wysokoporowatych. Miałam takie dwie końcówki, to już jest druga. Pierwszą chyba widzieliście jakiś czas temu i ja szczerze Wam powiem, skończyłam z olejowaniem na jakiekolwiek oleje. Ewentualnie czasami nałożę sobie taki myk robię i nakładam dużo olejku zabezpieczającego końcówki albo jakoś tak kombinuję. Natomiast teraz zdecydowanie tylko olej z Onlybio i to tak trwa już chyba od, ja wiem, ponad roku. Sprawdza się u mnie najlepiej. Raczej nie przetrzymuję go też 3 czy 4 godziny, tylko olejuję włosy na sucho. Później po prostu myję, nakładam maskę i mamy tutaj święty spokój. Całość imprezy trwa około, nie wiem, 4 godzin i to już z wysuszeniem włosów, więc jestem bardzo zadowolona. Faktycznie stosuję go też czasami do masek, jeżeli moje włosy mają nie tyle co gorszy czas, tylko nie wiem, na przykład je wywiało i są poplątane i tak dalej, to wtedy dorzucam kilka kropel do maski. Natomiast tak na co dzień w zupełności ta formuła mi wystarcza, jest to dla mnie szybsze, wygodniejsze, przy czym on naprawdę jest wydajny. Ja też nie jestem osobą, która nakłada mnóstwo tego produktu, ale jest wydajny.
Jak widzicie, nie przyciemnia, bo byłyby to po prostu włosy przyciemnione. Już jutro idę do fryzjera i po prostu nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że uda się coś tutaj ogarnąć, bo jestem strasznie zapuszczona, ale uważam, że i tak nie jest źle. No i to jest właśnie głównie zasługa tych produktów, które widzicie u mnie ostatnimi czasy, bo nic innego się nie pojawia. Więc polecam, wydajny, tani. Jeżeli jesteście leniuchami w kwestii olejowania włosów, to jak najbardziej na tak. No, następny kupiłam i innego oleju do włosów nie ma. Jeżeli chodzi o następny produkt, to znowu będzie coś, nad czym kiedyś czułam zachwyt, w stosunku do czego kiedyś czułam zachwyt, a teraz już tak po prostu nie jest. I znowu tutaj mamy emolientową różę z Anwen 200 ml. Jak widzicie, ten produkt tutaj rozcięłam. Jeżeli chodzi o to, jak działały na moje włosy, to były bardziej domknięte, nawilżone i miękkie, ale producent zapewnia tutaj jeszcze błyszczące i elastyczne. No nie zgadzam się tutaj z błyszczącymi włosami, absolutnie nie. Z tym, że zapobiega lekkości włosa, wiecie, że on tak siądzie, też absolutnie nie. Jakby mogłabym wracać, ale stosuję teraz zasadę 1 do 1, czyli mam jedną emolientową maskę i po prostu kolejnej emolientowej nie potrzebuję. Cena też już mi nie odpowiada, ale ja też rozmawiałam na ten temat ostatnio z koleżanką i żeby to było jasne, mi maski z Onlybio, oleje z Onlybio, odżywki, czy to limitowane, czy nielimitowane z Onlybio, jakoś się tam sprawdzają, więc Anwen a Onlybio to raczej sięgam po Onlybio i to też dużo decyduje o tym, że to sprawdza się na moich włosach bardziej niż Anwen, że są tańsze, więc sięgam po te dwie rzeczy. Z kolei mam koleżankę, której Onlybio no, zupełnie nie odpowiada i sięga właśnie po Anweny, więc chyba albo tutaj, albo tutaj przejazd, gdzieś trzeba to rozróżnić. Za co kochałam tą maskę i czułam naprawdę, odżywkę, przepraszam, wielką przyjemność podczas używania, to ten zapach takiej, wiecie, starej herbacianej róży. Ja po prostu lubię ten zapach takiej starszej pani. Ja go uwielbiam, ja się przy nim relaksuję, więc dla samego zapachu mogłabym nakładać, ale przy tej cenie nie będę kupować tylko i wyłącznie dla samego zapachu na chwilę. I odnośnie zapachu, to był produkt, który pozostawiał zapach na moich włosach, a praktycznie żaden nie zostawia. Powiedzmy, że jeden dzień ten zapach się gdzieś tam utrzymywał, co mnie akurat cieszyło i absolutnie mi nie przeszkadzało. W kwestii teraz wyjątkowo twarzy, słuchajcie, jedyny produkt taki, no nie, dwa produkty do twarzy dzisiaj mamy. Taki, który bym poleciła, taki, który teraz jest na promocji w Rossmannie i gdyby nie to, że ostatnio miałam trochę problemów z twarzą, właściwie wszystko, wszystko, wszystko pokończyłam, słuchajcie, to kupiłabym ponownie Lirene C+E witaminowe serum skoncentrowane do twarzy.
Teraz chyba zmienia opakowanie, on ogólnie też jest sprzedawany w kartonie. Nie pamiętam, czy je Wam jakiś czas temu nie pokazywałam, bo to jest moje drugie opakowanie, ale dalej szczerze Wam powiem, że czasami te produkty mi się gdzieś tam prześlizgują i nie trafiają do pudła z denkiem, więc jest tego więcej niż pokazuję. Wracając, Lirene, witamina C i E, witaminowe serum skoncentrowane na dzień i na noc. Ja stosowałam z początku na noc, później na noc zaczęłam stosować co innego, a to przeszło na dzień. Nakładałam to, chwilkę czekałam, cieniusieńka warstwa kremu i później SPF. Więc stosowałam właśnie tak i zapewniło mi to po pierwsze bardzo fajne uczucie nawilżenia, uczucie wygładzenia. Widziałam stopniową poprawę kolorytu mojej skóry. Może nie tak, że wiecie, poprawa była na 3 tygodnie, ale naprawdę po użyciu tego produktu ta skóra była taka bardziej rozświetlona, taka bardziej wypoczęta, odzyskiwała gdzieś tam, zwłaszcza rano po tej nocnej szarzyźnie, ten gdzieś swój blask. Było wydajne. Kupicie za około chyba 20 kilka złotych, więc je naprawdę bardzo polecam. Z chęcią bym wróciła już teraz, ale mam serum hialuronowe, mam serum takie mocno odżywiające, więc nie potrzebuję po prostu kupować trzeciego tylko po to, żeby było, ale mam to w pamięci, z chęcią bym wróciła, może krem też kiedyś by mi się sprawdził, ale raczej w kwestii kremów szukam innych doświadczeń. Ja polecam, jeżeli szukacie czegoś z witaminą C, ale delikatniejszego, właśnie fajnego, szybko wchłaniającego się, przy czym taniego i wydajnego, to naprawdę to jest produkt, po który możecie sięgnąć. Ja wiem, że teraz jest boom na na przykład Garniera, ale ten jest naprawdę w porządku, a może przed wypróbowaniem czegoś mocniejszego szukacie czegoś, co da fajny efekt, a jest delikatniejsze i plus zapakowanie, bo mamy tutaj szkło, a ja zdecydowanie w takim kierunku kosmetycznym chcę iść. Troszkę się nagadałam o tym Lirene i było intensywnie, więc teraz przejdźmy do czegoś, co mi się nie sprawdza. Drugi produkt w kategorii twarzy i ja Wam kiedyś o tym mówiłam, że tak naprawdę to się sprawdza, ale psychicznie nie wytrzymam. I mamy tutaj Skin79 Jeju Maju. Krem wybielający, rozjaśniający, przeciwzmarszczkowy, który teraz już nie widać, ale wrzucę Wam tutaj duże zdjęcie, miał narysowanego kanika i ja, która mówię, że zależy mi na tym, żeby kosmetyki były wegańskie, nietestowane na zwierzętach i tak dalej, sięgnęłam po Skin79 i krem z masłem z końskiego sadła i tak dalej, jakoś tak to jest opisywane. Co więcej, to było napisane na stronie i ja otwarłam ten krem, przestało mi tam jakoś pasować opakowanie i zaczęłam czytać i stwierdziłam, no faktycznie, ale już otwarłam Mamy tutaj 70 ml, cena to było chyba około 60 czy 70 zł, jak go kupowałam, więc w miarę przyzwoita pod względem tego, że mamy tutaj 70, nie 50. Był to, powiedziałabym, krem maska, który potrzebował dużo czasu, żeby się wchłonąć, więc był to produkt u mnie tylko na noc. Był bardzo, bardzo, bardzo treściwy, ale dało się go właśnie nakładać na twarz bez większych problemów, czyli było czuć pod palcem tą gęstość, ale ona w miarę fajnie się rozprowadzała. Czy on wyrównywał koloryt? No pewnie tak, ale używałam go dość rzadko, dlatego że w ostatecznych dniach, dzisiaj mam dziwne powiedzenie, używałam go już tylko na dłonie, żeby sobie poprawić jakby kondycję dłoni, bo jednak już na twarzy niby wmawiałam sobie, że czuję zapach, wiecie. Po prostu nie chciałam używać produktu z pochodzenia zwierzęcego, gdzie mamy jeszcze koniki w składzie, no nie. Ale wracając, na pewno był to produkt, który regenerował skórę i ją koił w dniach, kiedy ona tego mocno potrzebowała. Zdarzają mi się do dziś dni, kiedy, nie wiem, jakoś mocno podrażni tą skórę, albo wypróbuję coś nowego i zupełnie nie siądzie, albo nie wiem, no nie powiem Wam teraz, że przemarznę na przystanku, bo to jeszcze nie ta pora roku, ale wiecie, ta skóra jest podrażniona i wtedy z chęcią sięgałabym po coś takiego, czyli krem maska, który złagodzi, który ukoi, który zregeneruje. Nie powiedziałabym, że on u mnie działał przeciwzmarszczkowego, bo ja też nie czułam po nim takiego mocnego nawilżenia, tylko raczej właśnie takie ukojenie tych rzeczy, które są podrażnione, jak ja to lubię, to słowo domknięcie tej skóry, wiadomo, że ona nie jest otwarta, ale takie załagodzenie wszelkich zmian i to po tym produkcie widziałam. Na dłuższą metę może nie zapchałby, ale myślę, że trzeba było tą skórę mocniej, mocniej oczyszczać, bo było wrażenie, zwłaszcza takie rano, że tam wszystko jeszcze nie weszło w tą skórę tak jak powinno, ale absolutnie nie wrócę z powodów, o których powiedziałam, absolutnie będę omijać opakowanie, metal i szkło, więc fajnie, ale no nie. I nauczyło mnie to, żeby patrzeć bardzo wnikliwie na składy, mocno je sprawdzać i czasami po prostu czytać to, co jest napisane na pierwszej stronie, dlatego że ja szczerze Wam powiem, kupowałam go w Hebe i pisało jak byk, że to nie jest słodki konik, tylko coś z konika, a ja zupełnie pominęłam ten temat, stwierdziłam, że fajne opakowanko i dodałam do koszyka. Absolutnie nie mam zamiaru już tego ponownie kupić. Następny produkt to tym razem coś, co się mi sprawdza, co polecałyście też Wy mi w komentarzach, co jest dość drogie, jak na te produkty, które normalnie używam, chociaż nie używam tylko najtańszych.
I co będę kupować ponownie i co myślę, że jeżeli tak dalej pójdzie, będzie w ulubieńcach roku. No i teraz możecie się domyślać, że oczywiście podnoszę tutaj Olaplex trójkę kupiony na Allegro. Już teraz zaraz będę polować na następne opakowanie, żeby właśnie jak najszybciej mieć z powrotem. To jest 100 ml, ale takie naprawdę wypaćkany do cna, tam po prostu nic nie ma absolutnie i ja też go nie używam bardzo mocno, to znaczy nie nakładam go na włosach bardzo dużo, tylko dokładnie je rozczesuję i wiecie, tak po prostu dłońmi wcieram głównie w tą warstwę, że tak powiem, wierzchnią, więc w ten sposób trochę oszczędzam. Co muszę Wam jeszcze powiedzieć, to producent zaleca nałożyć ten produkt, umyć głowę, nałożyć odżywkę. Ja natomiast spotkałam się z takimi opiniami, żeby to robić inaczej, czyli myć głowę, troszkę poczekać, aż ona troszeczkę, troszeczkę przeschnie, wiecie, nie jest sucha absolutnie, te włosy nie są suche, ale troszeczkę przeschną i wtedy nakładać ten produkt, później spłukujemy i nakładamy odżywkę i próbowałam tak i tak i po drugim, tej właśnie metodzie na umyte włosy sprawdza mi się to o wiele lepiej, widzę mocniejsze efekty. Już teraz mogę Wam powiedzieć, że z tymi włosami jest lepiej, że to nie jest chyba taka bójda. Miałam przerwę chwilową, kiedy pojechałam na wakacje w sierpniu, tam wtedy prawie 2 tygodnie go nie używałam. Teraz natomiast moje cykle mycia włosów to jest Olaplex, olej, emolient, Olaplex i tak jedziemy. Na ten moment już Wam mogę powiedzieć, że właśnie będę zamawiać zaraz następne opakowanie i co ja widzę, to, że ten włos jest o wiele mniej spuszony i to nie mówię, że teraz już dokładnie w tym momencie, ale on jest o wiele mniej spuszony. Inne maski nie muszą aż tak nadganiać roboty. Co jest jeszcze dla mnie ważne, albo raczej po prostu zaobserwowałam, to możecie zobaczyć to i Wy, że ten włos gdzieś tam zaczyna się prostować i szczerze Wam powiem, że ja nie mogę sobie przypomnieć, czy moje włosy takie były proste, bo ja bardzo często w liceum prostowałam, po prostu non-stop jechałam tą prostownicą po włosach, ale wiem też, że w liceum nie miałam aż tak mocnej tendencji do kręcenia jak teraz, czyli po prostu te zniszczenia gdzieś tam teraz są naprostowywane pomału. Ten włos trochę lepiej błyszczy i to nie mówię tylko po Olaplexie, ale jakby wprowadzam tą nową bazę i cała reszta odżywek, która normalnie działała tak, a tak, teraz działa po prostu mocniej, bo ten włos jest w trochę lepszym stanie. Zobaczymy, co będzie. Jest przed nami jeszcze cały październik, cały listopad i cały grudzień, ale zbliżamy się do ulubieńców roku i ja widzę, że po prostu coś w tym produkcie jest. Co ważne, nie używam go właśnie co każde mycie, a i tak widzę, że te włosy idą w lepszym kierunku. Olaplex nie ma jeszcze takiego stuprocentowego podsumowania, bo chciałabym pewnie więcej, może i nawet w tych ulubieńcach roku opowiedzieć. Ale pamiętajcie, że cena jest sroga.
W stosunku do Silaplexu jednak widzę większą różnicę, zdecydowanie większą akurat u mnie, więc na moich włosach nie działa tak jak Silaplex działa lepiej. Jeżeli chodzi o następny produkt, to mamy tutaj Isanę. Produkt, który ja bardzo mocno chwaliłam, ale po pewnym czasie przestał mi odpowiadać. I mamy tutaj Isanę, maskę do włosów, odżywkę do włosów, przepraszam, wymarzona długość do włosów długich, zniszczonych i łamliwych. I chcę Wam tutaj przeczytać ważną informację, która tak trochę nakreśli, jak ta odżywka działa. Podkreśla ich długość i nadaje im połysk. Marzenie o długich, lśniących włosach nie pozostaje tylko marzeniem. I teraz tak. To jest produkt, który ma w składzie keratynę, ma kofeinę i tak dalej. I skupiłabym się na słowie długość, dlatego że on podkreśla długość poprzez prostowanie moich włosów. Naprawdę całkowicie zauważałam to za każdym jednym razem. Dzisiaj te włosy wydają się takie troszkę naprostowane, natomiast po tym produkcie są proste moje włosy jak druty, ale też mniej podatne na układanie. Ja ich nie układam, ale o to mi chodzi, że one, wiecie, same się ze sobą nie złączą, tylko każdy mój włos po tym produkcie jest po prostu małym indywidualistą, który musi być naprostowany do dołu. I teraz tak, one przez to są sztywne. Czy mi to odpowiada? Na początku byłam zachwycona, bo mam tą maskę już jakieś 3 miesiące praktycznie i bardzo mi to na początku odpowiadało, że po tym produkcie włosy były naprostowane, takie dociążone, wiecie, domknięte. Nie było takiego blasku, o którym mówi producent, ale one były proste. Jeżeli macie tendencję do tego, że te włosy gdzieś się tam, wiecie, no jakieś macie fale, jakieś takie delikatne skręty i tak dalej i chcecie iść w kierunku prostowania, to uważam, że to jest produkt, który może fajnie pomóc właśnie bez prostownicy i tak dalej, zwłaszcza jakbyście wyczesali je na szczotkę. Natomiast u mnie w tym momencie mam wrażenie, że to już jest takie przymusowe prostowanie. Przeszkadzało mi to zwłaszcza latem, kiedy więcej gdzieś miałam odsłoniętego tego ciała mimo wszystko i te włosy były takie twarde, trochę nieprzyjemne i efekt wizualny był, bo leciały w dół, były domknięte. Nie wiem, czemu dzisiaj akurat są takie proste, no tak im po prostu wyszło, może będą szły właśnie w tym kierunku, o czym cały czas mówię podczas tego filmu, ale tam po prostu były jak druty, każdy jeden indywidualista szedł w dół, ale był twardy. One się tak przyjemnie nie układały, przyjemnie się ich nie dotykało, było czuć pod palcem, że to jest takie wymuszone prostowanie. Może tak działa keratyna na moje włosy, może kofeina, myślę jednak, że głównie właśnie keratyna i ten efekt mi już nie odpowiada.
Więc ja już na nie i już nie wrócę z tego względu, natomiast może komuś to odpowiadać i wtedy warto sobie tą Isanę odżywkę do włosów wymarzona długość jak najbardziej wypróbować. W ostatnim filmie chyba Wam pokazywałam Garniera, ale wrócę do niego jeszcze raz, dlatego że mam kolejne opakowanie, bo czasami po prostu gdzieś mi się coś zapodzieje albo biorę jakiś większy produkt na wyjazd i no w każdym razie po prostu miałam otwarte dwa opakowania, nie pytajcie, jak to się stało, więc skończyłam końcówkę drugiego. Mamy tutaj Garnier Botanical Therapy, to jest delikatne mycie włosów, skóry głowy, krem ryżowy i mleko owsiane. I praktycznie za każdym jednym razem, powiedzmy, że z 2 na 3 mycia to jest właśnie ten produkt, więc idę opakowanie za opakowaniem, moje włosy się do niego nie przyzwyczaiły, moja skóra głowy się do niego nie przyzwyczaiła. Włosy są tak fajnie oczyszczone na zasadzie, że są dalej nawilżone, a ładnie przyjmują wszystkie inne produkty. Jest wydajny, jest tani do dorwania chyba za 12 zł na promocji, a mamy tutaj 400 ml. Przyjemnie mi się go używa według niektórych osób, bo widziałam, że teraz jest na niego jakiś taki no delikatny boom na Instagramie, gdzieś go w każdym razie u kilku osób widziałam, a wcześniej nie widziałam nigdy. Mówią, że to jest szampon delikatnie oczyszczający i ja się z tym jak najbardziej zgadzam. Tak jak mówię, normalnie po jakimś czasie musiałabym zrezygnować i przerzucić się na inny szampon, a to jest taki mój pewniak. Gdyby ktoś się zastanawiał, tak, owszem, mam jeszcze w łazience mój szampon prostująco domykający włosy, który troszeczkę, tylko troszeczkę przyspiesza przetłuszczanie się włosów. Ten z konikiem, ale nie z koników. Natomiast ten absolutnie uwielbiam i sięgam po niego prawie za każdym razem. Mam już kolejne opakowanie, gdyby ktoś pytał, więc pewnie będzie w ulubieńcach w roku i wtedy już sobie zrobię notatki i powiem o wszystkich korzyściach. Natomiast jeżeli macie włosy takie, które chcecie też, co dla mnie istotne, wyprowadzić, żeby nie myć ich co 2 dni, czyli na przykład tylko co 2,5, bądź zamiast, wiecie, zbliżacie się do 2 dni, ale troszkę Wam brakuje, to też wtedy ten jak najbardziej polecam, bo skóra głowy nie jest przesuszona, nie jest nieprzyjemna, fajnie działa na włosy, fajnie działa właśnie na tą skórę głowy i ewidentnie za każdym jednym razem, za każdym jednym miesiącem, gdy używam, teraz dochodzę do już 3 dni. Dzisiaj ta głowa nie jest myta przez 3 dni, no i poza tym, że coś mi tu teraz przeskoczyło, no to nie jest absolutnie tłusta, co mnie osobiście zachwyca i dodaje mi czasu na inne rzeczy. No bo 2 dni, a 3 dni to jednak jest różnica. Kochani, to już jest wszystko na dziś. Widzicie, że Poszaleliśmy z tymi włosami. Dajcie znać, czy Anwen, czy Onlybio i jakie macie swoje pewniaki, szczególnie do włosów farbowanych, które uwielbiacie. Ja sobie zapiszę je na listę, dlatego że no teraz nie będę kłamać, mamy postanowienia 3-miesięczne i chcę te moje zapasy przerzedzić. Będzie ciężko, dlatego że w łazience mam dwa hair foodsy, które mi się absolutnie nie sprawdzają, a kupiłam je w przeciągu ostatniego pół roku. Ale zejdziemy z tego wszystkiego, mam taką nadzieję, będzie mi bardzo miło, jeżeli więc dacie znać. I co już Wam mogę życzyć? No będę życzyć, żeby Wasze włosy zawsze wyglądały świetnie, świetnie się układały, jak najrzadziej się przetłuszczały, żeby wszystko było fajnego z tą pielęgnacją. Nigdy nie było życzeń odnośnie włosów, więc żeby ta pielęgnacja była jak najlepsza, najprzyjemniejsza i w miarę tania. Widzimy się w kolejnym tygodniu, w kolejną niedzielę. Mam nadzieję, że będziecie. Dzięki za to, że jesteście. Pa, pa, kochani, trzymajcie się. Do następnego.